Siema. Chciałbym wam przedstawić moją chatkę yy, z połączenia sandstone'u, drewna i akcesoriów, no i czerwonej yy, wełny. Więc zaraz wam powiem, tylko sobie pozbieram trzcinki. Jak będzie ktoś chciał i mi napisze, to podam mu save'a. Ale to jest taki początkowy domek, który dzisiaj założyłem. Będzie ok. Więc tak, zasadzam, sekunda. <clears throat> Dobra. Ops. Dobra. Więc tak, wygląda to tak. Jak mówiłem, to, to jest połączenie sandstone'u i drewienka. Ja to zauważyłem na jednym filmiku. No i szkiełka. I, mi się, i tak mi się to ładnie spodobało. <coughs> Wysadzałem T N T. I tak mi się spodobało, że bardzo ładnie. Kurde, krowa mi leci wszędzie. Zaraz powiem coś więcej. Zdychaj. Zrobiłem sobie nieskończone źródełko wody. Ono się robi bardzo prosto. Pokażę to może w następnym odcinku. Takie drzewka, żeby sobie pokopać. I opowiem dokładnie coś o moim domu. Powstało od tych drewienek, kończywszy na tym daszku. Potem dorobiłem wełnę. Ta ładnie mi się podoba, ale myślę nad pomarańczowym kolorem. Z tym pasowało i z tym. Yy, mam tutaj łóżeczko, mały ten, magazynek, craft, piecyk i magazynek. Różne drewno, kamień, gravel, piasek, sandstone, wiaderka i przetopy. I teraz piasek sobie wezmę i wytopę. Topię. Jeżeli by ktoś chciał mojego save'a, to proszę napisać, ja z chęcią podam. I proszę dodaj komentarz i będę robił następne filmiki. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmiku.